Osłonięta uczennica ma wizję nadchodzącej śmierci, więc ryzykuje wszystko, aby doświadczyć tego, co życie ma do zaoferowania, zanim noc się skończy. Françoise marzy o swoim kryształowym wisiorku. Pyta, czy ma się poruszać zgodnie z ruchem wskazówek zegara, jeśli ma przeżyć, i przeciwnie, jeśli ma umrzeć. Wkrótce wisiorek zaczyna się poruszać przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, przerażając ją. Następnie widzi wizję kościoła w lesie i uczestnictwa w tłocznej imprezie. Zamaskowany mężczyzna przygląda się jej z tłumu, a kaplica wkrótce zostaje pochłonięta przez płomienie. Wizje przytłaczają Françoise, budząc ją gwałtownie. Po uspokojeniu się budzi swoją najlepszą przyjaciółkę Delphine, błagając ją, by poszła z nią na strych, by porozmawiać. Gdy tam docierają, Françoise opowiada o swoim koszmarze, zauważając, że nie był to zwyczajny sen. Dzieje się tak, ponieważ, gdy kościół płonął, ona zginęła w płomieniach i naprawdę poczuła ogień, jakby był realny. Widząc przerażenie na twarzy Delphine, Françoise przypomina jej, by się nie martwiła, ponieważ palą tylko niedoświadczone kobiety, więc jej przyjaciółka będzie bezpieczna. Temat sprawia, że Delphine czuje się niekomfortowo, ale jej przyjaciółka jest ciekawa doświadczenia, ponieważ nigdy wcześniej nie była z mężczyzną. Niepewna kobieta tylko stwierdza, że to nie było ważne. Françoise wyciąga swój kryształowy wisiorek, pytając, czy ma się obracać zgodnie z ruchem wskazówek zegara, jeśli Delphine jest teraz kobietą, i ku ich radości, tak się dzieje. Tego ranka panie dołączają do swoich kolegów, gdy zmierzają na poranną mszę. Podczas tego Delphine widzi swojego ojca, który sprząta teren. Delphine odwraca wzrok, gdy jej koledzy drwią z niej, jak to jej ojciec pracuje jako woźny. Gdy czekają, aż siostry otworzą kaplicę, panie dostrzegają grupę mężczyzn przyglądających się im zza bramy. Wzywają ich, aby przyszli, więc jeden z nich biegnie przez deszcz, przynosząc notatkę od Daniela. Zanim kobieta zdąży pokazać notatkę swoim przyjaciółkom, siostry wpychają je do kaplicy. Jedna z sióstr również dostrzega mężczyzn na zewnątrz, więc przegania ich, podczas gdy Françoise zostaje, by przyglądać się Danielowi. Później, gdy panie słuchają mszy, przekazują sobie notatkę. Françoise niecierpliwie czeka, aby ją otrzymać, tylko po to, by jedna z jej koleżanek ją wyrwała, zanim zdąży ją wziąć. Panie przystępują do otrzymania krzyża na czołach, chociaż gdy Françoise przyjmuje swój, przypomina sobie swój koszmar. Dwie przyjaciółki ostatecznie zdobywają notatkę później, odkrywając, że to zaproszenie na bal kostiumowy dzisiaj wieczorem. Françoise polega na swoim wisiorku, aby zdecydować, czy iść, czy nie, a ten odpowiada afirmatywnie. Delphine jest niepewna, ponieważ mogą mieć kłopoty. Będzie bardziej narażona, biorąc pod uwagę, że jest zapisana do szkoły z internatem tylko z powodu pracy swojego ojca. Aby ją przekonać, pytają wisiorek, czy będą miały nowe doświadczenia z mężczyznami podczas imprezy. W szczególności Françoise pyta, czy pocałuje Daniela dzisiaj wieczorem. Wisiorek mówi nie, co psuje jej nastrój. Następnie pyta, czy kiedykolwiek będzie normalna, a Delphine próbuje powstrzymać ją od polegania na wisiorku w takiej kwestii. Aby podważyć jej wiarę w jej przewidywania, Françoise wyzywa swoją przyjaciółkę, by zapytała wisiorek, czy jej matka umrze. To zasmuca Delphine, wyraźnie nie chcąc zadawać takiego pytania. Jej przyjaciółka przeprasza, a potem pyta swój wisiorek, czy jej sen spełni się dzisiaj wieczorem. On odpowiada tak, co pogłębia wiarę Françoise, że umrze dzisiaj wieczorem.
Ta myśl niepokoi ją przez cały dzień. Podczas lekcji Delphine zapewnia ją, że wisiorek jest tylko dla zabawy, ale Françoise jest przekonana, że to prawda, dodając, że nie chce umrzeć w szkole. Aby wyjść z lekcji, Françoise udaje, że mdleje, zmuszając nauczyciela do zabrania jej do pielęgniarki. Pielęgniarka zapewnia ją, że nic jej nie dolega, ale Françoise nalega, aby wrócić do swojego pokoju. Zamiast tego pielęgniarka mówi jej, by odpoczęła w klinice, nawet zamykając ją w środku. Gdy jej plan się nie udaje, Françoise odwraca pobliski krzyż do góry nogami w odwecie. Wylewa również czerwony płyn na religijne figury i niszczy miejsce. Wkrótce dzwonek dzwoni, co oznacza, że zajęcia się skończyły. Zdesperowana, by wyjść, Françoise wybija okno. To pozwala jej uciec, a gdy siostry rzucają się, by zbadać hałas, spotyka się z Delphine. Błaga swoją przyjaciółkę, by pomogła jej opuścić szkołę, a Delphine, nie mając innego wyjścia, prowadzi ją do kwater rodziców. Tam Françoise znajduje chorą matkę Delphine śpiącą. Obie zmieniają ubrania, ale Françoise upiera się, by nałożyć makijaż. Widząc siebie jako obdarzoną proroctwem, chce wyglądać jak czarownica. Mimo że się z tym nie zgadza, Delphine zbiera makijaż do swojej torby, zanim wyruszają wspinać się na płot. Zanim wyjdą, ojciec Delphine dostrzega je, więc obie uciekają, szczęśliwe, że mogą skosztować wolności od swojego internatu. Udają się prosto do kawiarni, gdzie mężczyźni mieli na nie czekać, tylko po to, by odkryć, że grupy tam nie ma. Zdesperowana, aby uzyskać transport, Françoise podchodzi do innego mężczyzny, Maurice'a, pytając go o podwiezienie. Domyślając się, że są uczennicami z internatu, mężczyzna zgadza się. Ku ich zaskoczeniu, Maurice sprawdza samochody na ulicy, aż znajduje jeden odblokowany. Podjął próbę uruchomienia go na krótko, a mimo świadomości, że kradnie, panie wsiadają do środka. Podczas jazdy Françoise zauważa bliznę na szyi mężczyzny. Pyta ją, by sprawdziła schowek, gdzie znajdują papierosy. Zdecydowana doświadczyć nowych rzeczy, Françoise zapala jednego dla siebie oraz Maurice'a. Następnie prosi go, by przyspieszył, aby dotrzeć na imprezę. Jednak Maurice zauważa, że już ukradł samochód i jedzie z dwiema kobietami, więc nie chce ryzykować wypadku ani przyciągać uwagi innych ludzi. Zastanawia się też, dlaczego Delphine jest taka cicha, więc ona wyjaśnia, że jej rodzice mieli wypadek samochodowy, więc przestali całkowicie wychodzić z obawy. Przechodząc do innego tematu, Françoise wspomina, że jej sny przewidziały, iż dzisiaj umrze, dlatego spieszy się. To wydaje się przekonywać Maurice'a do przyspieszenia. Dziewczyny próbują poznać swojego towarzysza, dowiadując się, że był w armii, ale większość czasu spędził w szpitalu, aż do niedawna. Teraz nie ma nic do roboty. W tym momencie panie dostrzegają Daniela stojącego na poboczu drogi, więc proszą Maurice'a, żeby go zabrał. Françoise jest widocznie zachwycona obecnością mężczyzny w samochodzie, jednak marszczy brwi, gdy Daniel zaczyna rozmowę z Delphine. Wkrótce przyjeżdżają na miejsce. Gdy pozostali udają się do lokalu, Françoise zaprasza Maurice'a, żeby się do nich przyłączył. Odmawia i zamiast tego radzi jej, żeby była bardziej asertywna wobec Daniela, zauważywszy jej zainteresowanie nim. Gdy Maurice odchodzi, Delphine dołącza do przyjaciółki, nazywając ją lekkomyślną za wcześniejsze podejście do mężczyzny. Françoise broni się, że Maurice im nie zaszkodził, a Delphine przyznaje, że cieszy się, że tak było. Dziewczyny przystępują do nakładania makijażu przed dołączeniem do imprezy.
W środku znajdują dziesiątki ludzi bawiących się w nocy. Françoise się ekscytuje, tylko po to, by dostrzec zamaskowanego mężczyznę z jej snów wśród uczestników imprezy. Żeby się rozluźnić, zaczyna pić, nawet wznosząc toast z przyjaciółką. Mężczyzna w kostiumie kowboja szybko zaprasza Delphine do tańca. Ona odmawia, ale on nie chce odejść, więc Françoise chwyta jego prop gun i celuje w niego. Zagniewany odchodzi. Dwie przyjaciółki tańczą razem, a z drinkami w sobie Delphine zaczyna drażnić Françoise na temat znalezienia mężczyzny. Françoise narzeka, że Daniel tylko z nią rozmawiał w samochodzie, ale Delphine żartuje, że to dlatego, że flirtowała z Maurice'em. Po pewnym czasie Françoise idzie do łazienki, znajdując chwilę spokoju. W korytarzu modli się do bogów, bogiń, a nawet demonów, by spełnili jej życzenie o intymności z mężczyzną, którego pragnie. Następnie wraca na imprezę, tylko po to, by zobaczyć, jak Daniel tańczy z Delphine. Zazdrosna, odchodzi, a mimo to Delphine za nią nie podąża. Na zewnątrz Françoise widzi grupę nowo przybyłych na rowerach. Podchodzi do nich i domaga się papierosa. Jeden z nich, Alain, prosi o pocałunek w zamian, a Françoise się zgadza. Mężczyzna całuje ją namiętnie, ale Françoise szybko się odsuwa, niezainteresowana. Mimo to jego przyjaciel, Jean-Pierre, daje jej papierosa i nawet oferuje drinka, który bierze. Jednak Alain prosi o poważniejszy pocałunek w zamian za zapalenie jej papierosa. Po raz kolejny Françoise się zgadza i całuje mężczyznę głębiej. Po transakcji Françoise próbuje odejść, ale Alain nie jest zadowolony. Przyciąga ją z powrotem, więc kobieta rozpaczliwie stara się wyrwać. Delphine słyszy hałas i biegnie do przyjaciółki, akurat w momencie, gdy Alain w końcu ją puszcza. Mimo okropnego doświadczenia, Françoise upiera się, by kontynuować zabawę i dążyć do życia tej ostatniej nocy. Delphine myśli, że wprowadza się w jeszcze większe kłopoty, ale przyjaciółka każe jej wrócić do Daniela. Kobieta broni się, że Daniel podszedł do niej, a potem wskazuje, że jej wisiorek powiedział jej, że nie doświadczy dzisiaj bycia z mężczyzną, a mimo to wciąż dąży do tego celu. Myśli, że Françoise po prostu wierzy w to, co działa dla niej. W tym momencie Daniel podchodzi do nich, więc Delphine idzie z nim, kończąc ich kłótnię. Alain i jego przyjaciele wkrótce wchodzą na imprezę, a Daniel ma oczy tylko dla jej przyjaciółki, więc Françoise rozważa alternatywę dla swoich celów. Zanim podejmie decyzję, dostrzega Christopha przebrane za wampira, wpatrującego się w nią. Czując się rozdarta między strachem a desperacją, Françoise postanawia oddać się zabawie. Jednak wspomnienia jej koszmaru dręczą ją, gdy widzi te same wydarzenia się rozwijające. Obrazy i upojenie ostatecznie powodują, że czuje się chora w łazience. Mimo to ponownie koncentruje się na swoim celu. Kiedy wychodzi, znajduje Christopha czekającego na nią w korytarzu. Prowadzi ją z powrotem na dół, gdzie większość imprezowiczów się rozeszła. Wśród bałaganu Françoise znajduje ostrze, które wkłada do kieszeni. Daniel wciąż tam jest i w końcu proponuje jej taniec. Jednak ona odmawia, decydując się pozostać z Christophem.
Gdy tańczą, Christoph pyta, dlaczego Françoise odrzuciła Daniela, więc wyjaśnia, że Delphine prawdopodobnie tylko poprosiła go, by zwrócił na nią uwagę. Mimo to Christoph zauważył, że Françoise ciągle zerka na Daniela, ale ona upiera się, że jest z jej przyjaciółką. Mężczyzna przyznaje, że Daniel jest przystojny, w przeciwieństwie do niego, ale Françoise broni swojego towarzysza, mówiąc, że wygląda po prostu młodo. Christoph ujawnia jednak, że jest starszy, niż wygląda, ponieważ jest wampirem. Françoise myśli, że Christoph po prostu mówi o swoim przebraniu, ale kiedy dotyka jego ręki, zauważa, że jest bardzo zimna. Mimo to zaprasza go, by poszli gdzie indziej. Christoph prowadzi ją do pobliskiej szklarni. W międzyczasie Daniel kradnie paliwo do swojego motocykla, żeby zabrać Delphine w inne miejsce. Przy tym wyjaśnia, że uczęszcza do szkoły z internatem, ponieważ jej ojciec jest tam woźnym, podkreślając, że jest inna niż jej bogaci koledzy. Danielowi to nie przeszkadza, zauważając, że ich rodzice w tym momencie nie mają z nimi nic wspólnego. Wkrótce Françoise słyszy, jak inna para jej szuka, ale nie zdradza, gdzie się znajduje. Wie, że Delphine wkrótce się podda, ponieważ boi się ciemności, w przeciwieństwie do niej, która czuje się bardziej żywa w nocy. W tym momencie na ręce Françoise wpełza pająk. Nie przeszkadza jej to, twierdząc, że jest odważna. Jednak Christoph zauważa, że ją ugryzł, więc Françoise odsuwa pająka. Opierając się na swojej wampirzej historii, Françoise pyta, jak mu się żyje, więc Christoph przyznaje, że to jak klątwa, ponieważ jest stary, a nadal wygląda jak dziecko. Françoise dzieli się, że nigdy się nie zestarzeje, ponieważ przewidziała swoją śmierć w ogniu tej nocy. Wtedy zauważają, że zrobiło się cicho, więc wracają, widząc, że wszyscy już wyszli. Mając miejsce tylko dla siebie, Christoph zaczyna grać na fortepianie, podczas gdy Françoise go obserwuje. Wkrótce jednak dostrzega Maurice'a w cieniu, twierdzącego, że wrócił, by zabrać ją do domu. Zamiast tego Françoise tańczy z nim przy muzyce Christopha. Gdy taniec się kończy, Daniel i Delphine wchodzą, czekając na Françoise. Wkrótce Françoise każe Maurice'owi odejść, bo nie zamierza wracać. Całuje go w policzek na znak wdzięczności, a mężczyzna akceptuje, że nie dołączy do niego. Po jego odejściu Christoph dołącza do niej, a ona prosi go, by poszedł z nią gdzie indziej. Daniel i Delphine dołączają do nich, spacerując po pustych ulicach. Françoise przyznaje, że nie widziała Christopha w swoich snach, ani Daniela i Delphine, którzy zaczynają się całować, co jej przeszkadza. Gdy docierają do placu miejskiego, Daniel narzeka, jakby wojna się zaczęła, będą wystarczająco dorośli, by zostać powołanymi. Życzy sobie, by kobiety nie były wysyłane na wojnę, żeby miał do kogo wrócić. W tym momencie Françoise zauważa, że mężczyzna ukrywa alkohol w swojej kurtce, więc go kradnie, żartując z tego. Kiedy go oddaje, pyta, czy zna swoją przyszłość, ponieważ twierdzi, że jest prorokiem. Françoise myśli, że Daniel w końcu się ustatkuje jak każdy inny mężczyzna, chociaż on w to wątpi, ponieważ chce prowadzić ekscytujące życie. Następnie pyta, czego chce Christoph, a ten po prostu odpowiada, że życzy sobie, by ta noc się nie kończyła. Grupa wkrótce dociera do lasu, gdzie Françoise używa swojego wisiorka, aby dać sobie wskazówki. Zatrzymują się przy strumieniu, ale gdy Françoise patrzy w górę, rozpoznaje zestaw drzew ze swojego snu.
Co więcej, zauważa, że Maurice ich śledzi. Gdy podchodzi, zauważa krew na jego szyi, a gdy inni sprawdzają, co się dzieje, widzą tylko Françoise, a Maurice nigdzie nie ma. Zaniepokojona działaniami swojej przyjaciółki, Delphine później mówi Danielowi, że chce wracać do domu. W przeciwieństwie do niej, Françoise chce kontynuować eksplorację z Christophem. W końcu natrafiają na miejsce wypadku, a Françoise rozpoznaje Jean-Pierre'a jako ofiarę. Christophe bada ciało, a gdy dotyka krwi, Françoise obserwuje go uważnie, zastanawiając się, czy okaże się wampirem po wszystkim. Jednak Delphine wzywa ją, ponieważ znalazły inny samochód, który wpadł do wąwozu. Okazuje się, że to samochód Maurice'a, z martwym mężczyzną w środku. Zrozpaczona i dręczona wcześniejszą wizją, Françoise biegnie w lasie w łzach. Daniel i Delphine pędzą, by ją znaleźć, ale po chwili mężczyzna myśli, że powinni po prostu wrócić. Wierzy, że Françoise odnajdzie drogę do domu, nieprzekonany, że przewidziała swoją śmierć tej nocy. Aby ją przekonać, całuje Delphine, ale przerywa mu Christophe. Daniel postanawia szukać pomocy, prosząc Christopha, by pilnował jego ukochanej. W innym miejscu Françoise przypadkiem trafia do kościoła ze swoich snów. Odważnie wchodzi do środka, znajdując go w ruinach. Mimo to zapala świecę wokół, zdeterminowana, by sprawdzić, czy jej przeznaczenie się spełni. Delphine i Christophe przybywają w pobliżu, a kobieta zastanawia się, co on chce zrobić z jej przyjaciółką. Nie odpowiada, więc ona prosi go, by jej nie krzywdził. Potem pyta, czemu był na imprezie, a Christophe twierdzi, że to dlatego, że to jego dom. Dwójka szybko znajduje Françoise wewnątrz kaplicy. Delphine mówi przyjaciółce, że Daniel poszedł szukać pomocy, ale Françoise myśli, że to bez sensu, bo Maurice i Jean-Pierre nie żyją. Przerażona tym, co robi jej przyjaciółka, Delphine bierze świecę i w końcu decyduje się ją opuścić. Wtedy Françoise daje jej zapalniczkę i obejmuje ją na pożegnanie. Krótko po wyjściu jednak Delphine gubi się w lesie i ma problemy z ponownym zapaleniem świecy. W międzyczasie Françoise pyta, dlaczego tacy ludzie jak oni nigdy nie są traktowani poważnie. Christophe myśli, że to dlatego, że są młodzi, ale Françoise uważa, że dla niej jest gorzej, ponieważ jest kobietą. Postanawia, że nie będzie już młoda, więc oddaje się Christophowi. W ten sposób całuje go, zanim zaczyna się rozbierać. Mężczyzna jednak waha się, więc Françoise rani się znalezionym ostrzem i pozwala Christophowi skosztować swojej krwi. Mężczyzna pyta, czy jest pewna, a ona potwierdza, więc przystępują do nocy namiętności. Po wszystkim Christophe oferuje Françoise drinka, ale ona zamiast tego wylewa alkohol na ołtarz. Razem podpalają kościół. Delphine widzi ogień z daleka, martwiąc się o przyjaciółkę. W międzyczasie Françoise pyta swój wisiorek, czy przeżyje, czy umrze. Zanim zdąży się ruszyć, jednak zatrzymuje wisiorek i całuje Christopha, oddając to w ręce losu. Wtedy Delphine wraca, krzycząc za swoją przyjaciółką. Françoise śpieszy, by poprowadzić przerażoną Delphine na zewnątrz, przypadkowo zostawiając swój wisiorek. Po przetrwaniu płomieni Françoise płacze, zarówno z ulgi, jak i z żalu, że jej życie nie było tak mistyczne, jak sobie to wyobrażała. Mimo to jej podróż doprowadziła ją do Christopha i jej pierwszego ekscytującego doświadczenia z mężczyzną. To daje jej nową perspektywę na życie, mimo że poranne słońce wschodzi i udowadnia, że Christophe tak naprawdę nie był wampirem.